Jak długo, szczerze, przerabiasz fotę, zanim ją wrzucisz na swój profil?
Wszystko zależy od tego, skąd, jak, w jakim ona jest celu. Bardzo często w ogóle wrzucam w momencie jej zrobienia. Często jest tak, że siedzę kilka dni nad tym, w sensie zastanawiam się, czy warto, czy nie. Czasem jest tak, że nie używam żadnych programów do obróbki, a czasem jest tak, że zmieniam wszystko łącznie z kolorami. To zależy od mojego humoru, nastroju i tego, jaki mam w danym momencie vibe. To jest tak jak z ubraniem. Raz zakładasz biały t-shirt i dżinsy, a raz zakładasz długą suknię z trenem. Wszystko zależy od nastroju.
Ale masz tak czasem, że wrzucasz i myślisz, o kurczę, przeholowałam z tym retuszem?
Nigdy. Nigdy. Nie? Nigdy. I zawsze się dziwię, Boże, dlaczego oni mówią, że jest jakiś retusz? W ogóle go nie widzę. <laughs> Gdybym go widziała, to może bym nie wrzucała. Natomiast nie, nie. Ja mam czasem wrażenie, że... Um,
Ale bawisz się tymi apkami, edytujesz swoją twarz. Do tego się przyznajesz, tak?
czy edytuję swoją twarz? Tak, zdarza mi się, oczywiście. Zdarza mi się wygładzać, zdarza mi się zmieniać e, kolory. E, oczywiście, że tak. I powiem ci szczerze, zupełnie e, nie widzę w tym nic złego. Dokładnie tak samo, jak nie widzę nic złego w tym, że raz mam mocniejszy make-up, raz go nie mam w ogóle, a raz mam e, lekki make-up. To jest dokładnie to samo z filtrami. Jeżeli używasz ich, to jest trochę tak, jakbyś pokazywała swoją twarz e, w jakimś nowym make-upie. Boże, nie, nie, czy my musimy się ograniczać? Czy nie może być tak, że raz sobie robimy tak, a, a zupełnie inaczej innym razem? Właśnie o to chodzi.
Nie no, oczywiście bawmy się, niech się dzieje, prawda? O to chodzi.
Po prostu niech się dzieje. To jest w ogóle hasło mojego życia.